Cześć! Witam Was na moim ponownym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak hodować żółwia wodno-lądowego. Mój żółw mieszka w takim akwarium. Jeśli będziecie mu chcieli dawać różne rzeczy, to wiedzcie o tym, że będzie bardzo bałaganił. Tutaj ma swoją wyspę, na której czasami siedzi i się wysusza. Na dnie ma kamyczki, po których sobie chodzi, a żółwik jest pod tą wyspą. Jeśli by my chcieli dać żółwiowi część wodną i lądową, to musimy dać na tą lądową albo kamyczki, albo torf, albo inne różne rzeczy. Tak jak na przykład torf u modliszki. Jeśli chcemy dać żółwiowi dużo wody, to najlepiej zamontować filtr. On filtruje wodę, ale przy tym ją napowietrza. Żółwiom można dawać do jedzenia różne owoce, warzywa i też rybki. Ja mojemu żółwiowi daję takie groszki, ponieważ kiedyś miał rybki, ale nie umiał ich łowić. Dlatego najlepiej dawać groszki. Tak jak już mówiłem, możemy dawać im różne owoce i warzywa dla urozmaicenia diety, takie jak banan, sałata i inne. Tylko pamiętajmy, aby nie podawać ich im cytrusów i cebuli oraz innych takich ostrych rzeczy. Teraz pokażę Wam mojego żółwia. Nie wiem akurat, co to jest za konkretny gatunek. Tak on wygląda. Tutaj jest jego pancerz, czyli karapaks. Od spodniej strony nazywa się plastron. Płeć żółwia można rozpoznać po wygłębieniu na jego plastronie. Jak ma takie wgłębienie, taki dołek, to znaczy, że to jest samiec. A gdy nie ma, to samiczka. Ten żółwik to jest akurat samiczka, bo, ponieważ nie ma tego wgłębienia. Ale oprócz tego samce mają też dłuższy ogon, ale to tylko w niektórych przypadkach. Żółwiki wodno-lądowe są bardzo ładne. Teraz, jak widzicie, trochę się przestraszył.
I sobie biega. Czasami, jak będziecie mieli wodę, będzie wam osiadał taki brud. Dlatego należy czyścić tą wodę. Ten żółwik powinien mieć temperaturę około dwudziestu jeden stopni. Można mu też zamontować grzałkę. Grzałka grzeje wodę i można w niej dostosować temperaturę dla żółwia. Powinien mieć też swoją kryjówkę. U mnie na przykład ma pod tą wyspą. Bardzo lubi tam spędzać czas. I jak na wstępie mówiłem, żółwik bardzo bałagani. Często widzicie tutaj odgarnia kamyczki albo przewraca różne rzeczy. Czasami mi też się zdarzyło, że ta wyspa po prostu sobie pływała, bo ją żółwik odczepił. Spokojnie, nie musicie się bać o to, że żółwik wasz wyjdzie po ściankach, ponieważ nie umie on chodzić. Dlatego na pewno nam nie wyjdzie. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o żółwiu, możecie kupić sobie książkę i ją poczytać. Ta książka jest akurat o żółwiach wodno-lądowych. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejny.